Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. W dzisiejszym, dzisiejszym odcinku powiem Wam coś na temat balansowania baterii, ogniw i powiem Wam coś o aktywnych balanserach. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i pokażę Wam, jak przerobić bardzo fajny balanser na wersję taką troszeczkę lepszą. Zaraz Wam wszystko wytłumaczę. Słuchajcie, kumpel TomTom polecił mi taki balanser. On go ma w wersji, tutaj mamy, jak widzimy, czteroamperowej. On ma ten balanser w wersji chyba ośmiu albo dziesięcioamperowej. I tamten balanser ma coś takiego, że możemy go zasilić z zewnątrz, bo tutaj widzimy, że on potrafi balansować, już Wam pokazuję, od dwa do dwudziestu czterech S, prawda? Natomiast problem polega na tym, że power supply jego, czyli napięcie zasilania, kiedy on zaczyna działać, to jest dwadzieścia pięć do stu voltów. Czyli to będzie pakiet tam powiedzmy w granicach sześciu S dopiero przy ogniwach litowo-jonowych to będzie wychodziło. I jak to zrobić, żeby to działało na przykład z pakietem L T O, czyli litowo-tytanowym, który ma tylko pięć ogniw, to jeszcze mamy <laughs> niższe napięcie niż powinniśmy mieć. Słuchajcie, pierwszą opcją, jaką musicie sobie rozważyć, to jest poszukanie, jakie napięcia są na waszej płytce. Tutaj, moi drodzy, mierzyłem sobie względem minusa czy minusa na naszych superkondensatorach, ale moi drodzy, niepotrzebnie się w to bawiłem, bo chciałem się wpinać w płytkę. Tutaj mamy sekcję dwunastowoltowe zasilanie, tam oczywiście przy module scalaka są mniejsze napięcia, tam mamy chyba trzy trzy wolta, tutaj było na tym, ale to jest kompletnie, moi drodzy, bezsensowne, bo zauważyłem, że kiedy wpiąłem się w B minus oraz B plus, to układ nasz zaczął po prostu działać. <laughs> Jest to rozwiązanie najprostsze. Powiem wam, że tutaj główkowałem, siedziałem, mierzyłem to wszystko, a rozwiązania są turbo najprostsze. Ba, powiem wam więcej. W tego typu aktywnych balanserach, jeżeli kupicie sobie dodatkowo taką płytkę rozszerzeń z różnymi rastrami, nie wiem jak to ładnie nazwać, ale widzicie, tu mamy taki raster, taki raster, szerszy, jeszcze szerszy. Zobaczcie, co zauważyłem tutaj. Tutaj było napisane External Power i tutaj mieliśmy trzydzieści do stu voltów. Więc po prostu się wpiąłem w to. To są po prostu nic innego jak powielone nasze, nasz minus, czyli nasze B minus i B plus. I w tym momencie, moi drodzy, zasilam to z zasilacza laboratoryjnego. Jak widzicie, dałem tam trzydzieści voltów, praktycznie zero amperków, nic tam prądu nie ciągnie, no bo to jest tylko minimalne podtrzymanie naszego układu. On tutaj wiele, wiele, moi drodzy, nie potrzebuje. I w zasadzie to jest tyle, jeżeli chodzi o oszukanie naszego urządzenia. Jeżeli kupicie właśnie tak jak ja w wersji bez y, możliwości podpięcia zewnętrznego zasilania, no to, moi drodzy, musicie wpiąć się w te miejsca, czyli w B plus i w B minus, ewentualnie jak macie taką płytkę rozszerzeń, to w płytkę rozszerzeń pod, bo mamy tutaj ground, czyli mamy naszą masę, mamy N C, czyli not connect <laughs> i mamy albo normal closed i mamy V C C, czyli nasz plus, do którego się, moi drodzy, podpinamy, tak? I moi drodzy, jak ja to sobie rozwiążę, żeby to było mobilne? Po prostu w to miejsce, gdzie teraz, jak widzicie, mamy podpięte krokodylki od laborka. Tu mamy jeden, tu mamy drugi krokodylek. W efekcie, moi drodzy, użyję tutaj koszyka z jednym, może dwoma ogniwami litowo-jonowymi osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, bo pryzmaty, które mam, są chyba zbyt małe aż do takiego czegoś, poza tym są zbyt delikatne. I to będzie działało, moi drodzy, na zasadzie przetwornicy step up, czyli będę miał po prostu przetwornicę podwyższającą napięcie, dam ją na jakimś pstryczku i, i ona będzie załączała nam nasze urządzenie i będziemy mogli sobie je balansować w ten sposób. Jest to, moi drodzy, po prostu bardzo przenośne. A teraz Wam pokażę, postaram się Wam nagrać <laughs> ekran telefonu i pokażę Wam, jak działa aplikacja. Tylko będziecie mieli chyba kadr pionowy, ale może się mylę, zaraz zobaczymy. Mam nadzieję, że mnie, moi drodzy, słychać. Zobaczcie, tutaj jak widzicie mamy jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. To są nasze, moi drodzy, cele, które są w tym momencie, e, były, moi drodzy, e, balansowane. I co ja Wam mogę o tym urządzeniu powiedzieć? Musicie wejść sobie w settings. Tu Wam wyskoczy o hasło. Zazwyczaj hasło będzie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, ewentualnie jeden, dwa, trzy, cztery, ewentualnie same zera. Pierwszą rzeczą, którą musieliśmy sobie tutaj ustawić, to jest rodzaj ogniw, które będziemy balansowali. W naszym przypadku jest to ogniwo L T O. No, no czemu aż mi tak daleko wyszło? Wróć. No wróć. Mamy ustawione ogniwo, moi drodzy, L T O. Na samej górze tutaj wpisujemy ilość ogniw, które mamy połączone szeregowo, czyli ilość ogniw, które mamy do wybalansowania. W naszym przypadku jest to, moi drodzy, pięć ogniw. Po wybraniu tutaj bat type na dole na L T O automatycznie ustawiły nam się dwa dosyć ważne parametry, czyli tutaj macie coś takiego, co się nazywa run vol, jest ustawione w tym momencie jeden przecinek dziewięć voltów. Jest to, moi drodzy, nie wiem, czy wy to widzicie, co ja pokazuję. Tutaj klikam teraz, nie wiem, czy to się nagrywa na ekranie. Mam nadzieję, że tak. To jest, moi drodzy, napięcie, od którego nasz balanser zaczyna aktywnie balansować. Za chwileczkę Wam powiem, co znaczy aktywnie balansować. I mamy coś takiego jak stop wolty, czyli po prostu, żeby się nasz pakiet nie zjechał poniżej danego napięcia. W naszym przypadku jest to napięcie jeden przecinek jeden kropka osiem voltów.
Powyżej macie parametr max E Q C U R, czyli to będzie max equalizing current, czyli maksymalny prąd, który będziemy przerzucali sobie pomiędzy naszymi celami. Jest to ustawione na cztery ampery. I tutaj mamy progi, jakie, moi drodzy, są do balansowania i tak dalej. To raczej Was nie interesuje. S O C w amperogodzinach też Was w tym przypadku nie interesuje. To się samo wszystko ustawia. I, moi drodzy, tak wygląda ustawienie. Jeżeli byście chcieli pod na przykład dwadzieścia cztery S ustawiać, no to tu wpisujecie dwadzieścia cztery wtedy i wpisujecie, jakie chcecie ogniwa i te wszystkie ustawienia, które Wam przed chwileczką pokazałem. A jak działa, moi drodzy, aktywne balansowanie? Jest to bardzo proste, ponieważ to jest nic innego jak przerzucanie z ogniwa przykładowo pierwszego. Mamy pięć ogniw i pakiet patrzy, które ogniwa są względem siebie rozjechane, nazwijmy to, czyli mają jakąś różnicę, różnicę napięć, tak? I wtedy z większego ogniwa prąd jest przerzucany do ogniwa, które ma niższe napięcie i to wszystko, moi drodzy, dzieje się w momencie, aż różnica napięć będzie, tam ustawialiśmy bardzo, bardzo, bardzo malutka i tutaj patrzymy raczej na trzecie miejsce po, po przecinku, tak? Tutaj macie też parametr max volt i mamy ustawione, że najwyższe nasze ogniwo ma dwa kropka dwieście sześćdziesiąt trzy voltów, a minimalne mamy dwa kropka dwieście pięćdziesiąt dziewięć, czyli o zero przecinek zero zero cztery volta, jeżeli dobrze liczę, mamy rozjechane ogniwa, czyli jest, <laughs> no jak może być, moi drodzy, no jest super. Jeżeli ktoś by chciał ogniwa litowo-tytanowe, to odzywać się do kreatora, pod spodem macie maila, tak swoją drogą. No i w zasadzie to jest chyba tyle. Aha, no, aha, no powiedziałem Wam, jak działa, jak działa balansowanie, moi drodzy, aktywne, więc mam nadzieję, że każdy wszystko już wie. A jeżeli Wam się podobało, to pierdyknijcie łapkę w górę. Krótki odcinek, spontaniczny, ale uznałem, że ktoś może, może chcieć go zobaczyć. A jeżeli chcielibyście ten balanser, który ja tutaj konkretny kupiłem, który jest moim zdaniem turbo uniwersalny i który jest już sprawdzony u mojego przyjaciela, który używa go troszeczkę w mocniejszej wersji, ale używa go zawodowo w, w warsztacie, jeżeli w warsztacie, warsztacie, w warsztacie, moi drodzy, Green Garage w Legnicy, to, moi drodzy, podrzucam Wam też linka do tego oto balansera. Ja go kupiłem w wersji słabszej, bo cztery ampery to jest moim zdaniem aż nadto na moje oczywiście potrzeby. Myślę, że i tak sobie to pewnie ustawię na dwa ampery. No i tyle. Trzymajcie się, moi drodzy, do następnego. Cześć i czołem. No to żeby nie było, moi drodzy, tutaj mamy ogniwo O pojemności trzech tysięcy miliamperogodzin, trzech amperogodzin, zwał jak zwał. Tutaj zrobiłem też włącznik, żeby jakoś to można było wyłączyć inaczej niż wyciągając ogniwo. Przetwornica Boost Step Up. Tu potem mam ustawione chyba na trzydzieści trzy wolty, ale czy tutaj będziemy mieli trzydzieści trzy, czy tam będziemy mieli czterdzieści, pięćdziesiąt, sto. No tak widzimy, mamy od trzydziestu do iluś, więc ten minimalny próg, no bo nie ma sensu wyższych za bardzo napięć, tak mi się po prostu przekręciło na trzydzieści parę. Nie ma sensu zbyt wysokich napięć, bo będziemy mieli no straty, no to też można powiedzieć, że wiecie, że im więcej podbijamy, tym większa strata, aczkolwiek tutaj przy tym poborze prądu, który jest znikomy bardzo, no to ta różnica też jest bardzo malutka. To bierze chyba poniżej jednego wata, to tylko podtrzymuje mikroprocesor i coś. No i tutaj bateryjka podłączona nasza i się ładuje, jak widać. I według, według mnie macie bezprzewodowe takie coś. Podchodzicie sobie do jakiejkolwiek chcecie baterii, wpinacie się oczywiście osobnym kabelkiem. Tutaj macie różne rastry, turbo wygodne rozwiązanie, totalnie bezprzewodowe. To sobie później jakoś pewnie przykleję ten włącznik, to i tą przetwornicę. Może wydrukuję obudowę na tą. To kogo ja oszukuję? I tak to będzie przyklejone na pasztet i będzie tak czterdzieści lat. Dobra, czyli w moim przypadku tak to zostanie, ale jeżeli ktoś by chciał, to może sobie wydrukować ładną obudowę. Ja to pewnie, żeby nie było zwarcia, opierdzielę taśmą izolacyjną i pewnie dookoła to przytaśmuję taśmą izolacyjną, też nie będę tego nawet na pasztet pewnie montował, albo na trytki to złapię. No ale no moi drodzy, każdy estetykę ma jaką chce, no mi to nie przeszkadza, to ma po prostu działać. Działa, jest ekstra. Pakiet sobie dobalansowuję i jest elegancja Francja. No i zobaczcie, mówiłem? Może nie jest estetycznie, ale za to byle jak. Tutaj od boku też jeszcze zaklajstrowałem to wszędzie, żeby tam mi nic nie wpadło, że jakiś kawałek metalu, później mi zrobi gdzieś zwarcie od spodu na tej płytce. To jest też zalane, jedynie zostawiłem śrubę do regulacji, potencjometr do regulacji. To wszystko, nie wiem czy widać, ale jest zalane pasztetem. No i wszystko się mocno trzyma. Klikamy guzik nasz tylko pstryk. Włącza się wtedy. Łączymy się z aplikacją i tak dalej. Baterię jak potrzebuję w każdym momencie mogę wymienić. Przenośny balanser. Ja jestem bardzo zadowolony.